Krzysztof Ibisz opowiedział o porodzie żony. Ma radę dla mężczyzn. Krzysztof Ibisz, 58 litrów, został niedawno ojcem po raz trzeci. Na świecie pojawił się kolejny syn, który jest oczkiem w jego głowie. Prezenter na bieżąco wrzuca nowe zdjęcia z Borysem, jednocześnie opowiadając o ojcostwie w późniejszym wieku. Podczas niedawnego postanowił otworzyć się również na temat porodu żony. Będzie mu wdzięczna za takie słowa? We wrześniu 2022 roku Joanna Kudzbalska urodziła pierwsze dziecko. Choć opinii publicznej może być znana z programu Top Model, w którym wystąpiła wiele lat temu, nie zdecydowała się na celebrycką karierę, a medyczną. Nie dziwi więc, że nie udziela wywiadów, a ogranicza się jedynie do pozowania z Krzysztofem Ibiszem na ściankach. Dziennikarze stale dopytują prezentera o szczegóły jego związku z młodszą o 27 lat partnerką. Podczas rozmowy z reporterką Party otworzył się na temat jej porodu. Krzysztof Ibisz opowiedział o porodzie żony. Ma radę dla mężczyzn. Przed Krzysztofem Ibiszem pracowite miesiące. Nie dość, że wychowuje z żoną małego synka, to będzie musiał stawiać się na planie show Twoja twarz brzmi znajomo, w którym zgodził się wystąpić jako uczestnik. Podczas ostatniego wywiadu, którego udzielił za kulisami jednego z projektów, opowiedział o porodzie żony. Z dumą przyznał, że towarzyszył Joannie podczas narodzin Borysa. Byliśmy razem w tym całym procesie. To jest najtrudniejsza i najpiękniejsza chwila, mam wrażenie, dla kobiety, ale i dla mężczyzny, który jeżeli towarzyszy w tym całym procesie, to też jest bardzo trudne i bardzo piękne. Ja się czuję bardzo dobrze. Mógłbym polecić panom, by towarzyszyli swoim partnerkom. Bo to chodzi o to, by towarzyszyć w tym wszystkim, oddychać ze swoją partnerką, masować ją, wspierać. Ja byłem przy wszystkich porodach i mam wrażenie, że ten kontakt z dzieckiem może być jeszcze lepszy. Nie przegapcie, panowie, tego momentu, apelował. Myślicie, że męska część jego fanów weźmie sobie tę radę do serca? Kropka. Przypomnijmy, Krzysztof Ibisz ma trzech synów, Maksymiliana ze związku z Anną Zeidler, Vincenta ze związku z Anną Nowak-Ibisz oraz Borysa z aktualnego małżeństwa z Joanną Kudzbalską.